Mucho más.
On jest drogą. On jest prawdą. On jest życiem.
Jak mała wiara ma, jak mi nadziei brak, jak gorzki życia smak, jak wielka słabość ma, jak mała wiara ma, jak mi nadziei brak.
Moi drodzy bracia i siostry, Jezus Chrystus bierze na siebie nasze grzechy, bierze te wszystkie zranienia, które nas zabijają, te wszystkie rozkosze łudne.
Maryjo, Matko Chrystusa, Jasnogórska Matko Kościoła.
Niech Pan przemienia ten czas swoją obecnością i swoją radością.
Czas goni, jak piasek w klepsydrze, przechodzi jak przez ciasną bramę. Ma szansę przekroczyć nadzieję, a staje się wciąż zwykłym piaskiem. Bogiem wierzy, dwieście trzydzieści siedem.
Przejdą prawie trzydzieści kilometrów, by po dziewięciu dniach dotrzeć przed Jasną Górę.
Jesteśmy obaj z Kanady. No, lubię przychodzić na wakacje do Polski i nie wyobrażam sobie tego bez pielgrzymki.
O mojego chłopaka, który też tutaj idzie.
A bąble są jakieś?
Nie, nie, to jeszcze za wcześnie na bąble. Bąble to trzeciego dnia.
W porządku, jest troszeczkę gorąco, tak, ale się idzie, no to pierwszy dzień.
Trwanie nocy, stodoła, e, namioty oczywiście.
Mam cel, który, który po ukończeniu pielgrzymki, tak jak był warunek uczestnictwa w pielgrzymce, zaliczyć detoks dziesięciodniowy, ja go zaliczyłem.
Ma non siamo in diretta.
Duchowi Świętemu. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.
Na wieki wieków.
Ale nogi czasami bolą, a może to dobrze.
Ewa Kowalska z Bydgoszczy. To znaczy moje dziecko jest chore i w momencie, kiedy miało operację, obiecałam sobie, że jak będzie wszystko dobrze, to po prostu przyjdę podziękować. I tak się stało.
To jest bardzo piękny okres, w którym możemy pomyśleć, kim tak naprawdę jesteśmy, co wspólnie tworzymy.
Krystyna Andrzej. Paulinka jest na wózku, jest porażona czterokończynowo, jest po trzynastu operacjach, ale jest bardzo wierna Bogu.
Ja przychodzę na Jasną Górę po raz dziesiąty.
Na pielgrzymce, żeby byli nie tylko sami sobie w grupie, ale aby nie rządzili. Wszyscy powinni być mili, pomocni, pokorni. Nazwa bracia i siostry to nie tylko słowo, ale też w duszy.
Dzisiaj na Jasnej Górze. Jezu, ja się czuję wspaniale, bo jestem tak szczęśliwa, że doszłam do...
Przyjęliśmy.
Pozdrawiam serdecznie. Jakaś szaranta tu dochodzi. Co wy tam? Co wyście się tak rozlegli w tym całym miaście? Pozdrawiam grupę biało-czerwoną. Serdecznie was witam. A na początku tej grupy Madeleine.
Pragnę zwrócić waszą uwagę na trzy słowa, które są naszymi przewodnikami. Jestem, pamiętam, czuwam. Jestem. Jestem imię Boga. Jestem. To imię jest fundamentem Starego Przymierza. Stanowi ono również fundament Przymierza Nowego.
Jezus Chrystus mówi do Żydów: ja i Ojciec jedno jesteśmy. W tym krzyżu objawiło się do końca boskie jestem nowego i wiecznego przymierza. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby człowiek nie zginął, ale miał życie wieczne. Krzyż, zapis tej niepojętej miłości. Krzyż, znak objawiający, że Bóg jest.
Взявши у святиню, бо Господь, що держить усе в своїй руці, поселився в твоєму лоні, освятив, прославив і навчив нас усіх співати тобі.
Biało-błękitna się dołączy. Proszę bardzo.
Przed błędem postaw konsumpcjonistycznych. Nigdy nie trzeba w taki sposób dążyć do dóbr materialnych.
Ponieważ miłosiernie dzieli się on nim.
Così come non può aiutare un uomo cattivo finché la conserva avidamente o la spreca nella dissipazione.
Nie pomoże ono jednak człowiekowi złemu, dopóki zazdrośnie on je gromadzi i rozrzutnie trwoni.
Il protocollo in base al quale saremo giudicati.
Na podstawie jakiego protokołu będziemy sądzeni? Ty, my wszyscy, nic nie możemy uczynić.
Tutti non possiamo fare niente. Guardiamo anzitutto alle sette opere di misericordia corporale: dar da mangiare agli affamati, dar da bere agli assetati, vestire chi è nudo, dare alloggio ai pellegrini, visitare gli ammalati, visitare i carcerati, seppellire i morti.
Spójrzmy najpierw na siedem uczynków miłosierdzia co do ciała. Głodnych nakarmić, spragnionych napoić, nagich przyodziać, podróżnych w domu przyjąć, więźniów pocieszać, chorych nawiedzać, grzebać zmarłych.
Gratuitamente abbiamo ricevuto.